Klacz Dana zaplątała się w drut kolczasty.
Let's have a look.
Zobaczmy. Rana nie goi się prawidłowo.
Holy Moses. Man, that looks terrible, doesn't it?
Wygląda okropnie.
When you do not take care of these injuries right away, it just keeps growing scar tissue, granulation tissue that goes out of control.
Jeśli nie opatrzy się rany od razu prawidłowo, wytwarza się w niej nadmierna ilość ziarniny.
How the heck did that happen?
Jak to się stało?
I don't know. We were.
Nie wiem.
Cut out of hand too quick. Yeah.
Zanadto urosło.
People call it proud flesh because it is exuberant growth.
Mówi się na to dzikie mięso. Jeśli doktor nie pomoże Danowi, jego rodzina może stracić klacz.
When this gets this big, it will never heal up.
Kiedy jest tak duże, już się nie zagoi.
Proud flesh is new tissue that grows too much and too fast.
Dzikie mięso to nowe tkanki, które rosną zbyt szybko i intensywnie.
And when this gets this big, it will never heal up.
Tak duża rana nie chce się goić. Źródło utrzymania rodziny Dana jest w rękach doktora.
The biggest problem is when you have this proud flesh, every time you bump it, it bleeds.
Problem polega na tym, że przy każdym uderzeniu dzikie mięso krwawi.
And you get flies in it in the summertime.
Latem siadają na tym muchy.
So yes, taking it off and making it heal up properly is the way to go.
Jedynym sposobem leczenia jest usunięcie go, żeby rana mogła się prawidłowo zamknąć.
Okay, hang on to him.
Proszę go trzymać.
Oh, big boy. You give the horse the anesthetic. Okay.
Podaję środek usypiający.
Lay it down.
Kładziemy go.
There, perfect. This proud flesh is not simple tissue.
Dzikie mięso jest bardzo twarde.
It is very tough. Okay, here goes, guys.
Wycinamy.
You have to make sure that you're down to the normal, healthy tissue.
Trzeba usunąć wszystko aż do normalnych, zdrowych tkanek.
If any of this proud flesh stays behind, it starts up again.
Jeśli zostawimy fragment dzikiego mięsa, zacznie odrastać.
For some reason or another, it just grows.
Po usunięciu potężnej narośli ładnie mi poszło.
Yeah, I think I did a good job getting all the rotten tissue off.
Doktor przyżega ranę.
I burn all that extra tissue off,
Wypalam nadmiar tkanek. To pomaga zapobiec krwawieniu i ułatwi prawidłowe gojenie się.
and then finally the skin hopefully will cover it.
Mam nadzieję, że ranę zarośnie skóra.
That feels pretty decent.
Wygląda porządnie.
Okay, if you lift the leg up for me, I can bandage it.
Proszę podnieść nogę, żebym mógł ją zabandażować.
It still is a big wound, you know what I mean?
Rana wciąż jest duża.
We put that good and tight so it'll stop the blood.
Ściągamy mocno, żeby zatamować krwawienie.
This will stop any bleeding left overs.
Przestanie krwawić, jutro będzie pan mógł zdjąć opatrunek.
And then tomorrow he can take it off.
Koń potrzebuje jeszcze tylko zastrzyku przeciwtężcowego i czasu.
Then he's gonna get a tetanus shot and time.
Okay, let him wake up.
Dajmy mu się obudzić.
You know, with proper care, the skin covers the wound.
Przy prawidłowej opiece skóra pokryje ranę i koń będzie jak nowy.
The horse is as good as new. Until the skin comes from the outside. There always will be a big scar, but I hope it's not gonna be like that.
Zawsze zostanie rozległa blizna, ale nie taka narośl.
Right.
Oh, there he comes already.
Budzi się.
Okay.
Thank you.
Dziękuję.
You bet, thank you.
Nie ma za co.